No przepraszam bardzo, ale jeżeli ja widzę auto, które ma 800 koni, waży jakieś 2800 LB, no 2, no 3000, nie ukrywajmy, to jest trochę dużo, nawet aż za dużo. O to przepraszam bardzo, ale to jest jakieś nieporozumienie, tak? Jeżeli chcemy naprawdę jakieś super dobre auto, które jest potężnie silne, tak jak Kerbera LM, który jest lekki i szybki i zwrotny, no to takie auto właśnie chciałbym, a ma prawie 600 koni, tak? A Soarer ma 800, czyli jakby ktoś patrzył tylko pod kąt mocy, no to jakby wybrał Soarera i by się zmierzył z Kerberą, no to miałby przegrany z palcem, że tak powiem, już nie powiem gdzie, tak? No to miazga byłaby tu totalna. Byłaby to po prostu totalna miazga. No i to jest właśnie to. Pomyłek ciąg dalszy, widocznie no tragicznie spisuje się na tych eskach, tragicznie po prostu. Jest po prostu źle, no niestety, no jest po prostu bardzo, bardzo źle. I szansa na to, że dorwę kiedyś RX-7 jest nikła. Już jest nikła, już praktycznie ta możliwość nie istnieje, no niestety, będę ponownie drugi, ponownie drugi. 22 kółko. Niby... I tu mi czegoś brakuje. Skoro na przykład jadę oszczędnie, to powinna temperatura opon według mnie maleć, a nie rosnąć. A przynajmniej w powolnym tempie, żeby ona rosła. Dlatego tutaj no niestety jakoś nie ma, czyli widocznie nie ma tutaj jakby takiego systemu oszczędzania, nie? I to jest przechlapane, po prostu masz już, że tak powiem, przesądzony wyścig, nie? I to już nic z tym nie zdziałasz po prostu, nic. Absolutnie, kompletnie, zero. No, muszę takie wallride'y robić, które oczywiście działają na ogromną szkodę oponom, bo inaczej nie potrafię tym autem. Niestety, jest tak tragiczne, że no rozszyfrowanie go by mi zajęło chyba z grubo miesiąc czasu, albo nawet więcej. No właśnie. Po prostu to jest auto, które nie nadaje się do tego typu tory, bo to jest po prostu no gehenna, tak? Bo się męczysz po prostu.
Zresztą widzicie, już oglądacie którąś tam część z kolei, tak, podzieloną na kilka, no 2.06. Po prostu jest tragicznie. Jest po prostu beznadziejnie. Spróbuję teraz tu. Ale to będzie po prostu jakaś, coś czuję, tragedia. No nie, nie było tragedii jeszcze takiej w miarę. No, no właśnie, ale tu już było nie za dobrze. Ła. To nie jest auto do ścigania się. Na dragi, no. No to tak, no to jak najbardziej. Oczywiście tam nawet o 210 można nawet wyciągnąć, jak się postarasz. No ale kurde, nie na takie zakrętasy, no to o czym my tu gadamy? 207, no. A, widzicie, no proszę. To już jest znak, że opony po prostu już, no, niestety, ale nie wyrabiają. Ewidentnie nie wyrabiają po prostu i niestety, ale pomarańczowe. Się zaczyna już powoli te opony robić, także stan opon raczej, nie opony. Opony nie mogą być pomarańczowe, tylko są, prawda, smoliste, a raczej takie czarne. Więc opony nie mogą być pomarańczowe. Jedynie stan. No to już nie jest dobrze, jak są pomarańczowe. To już jest bardzo źle. To już jest czas na... No właśnie. I widzimy, i mamy odpowiedź. Jak Iwo trójka mnie śmigła. Z palcem w dupie, że tak powiem. Nie ma szans. Nie, no muszę zjechać, po prostu jest tragedia. No nie da rady na jeden pistol. No to już jest po prostu, no, mordęga po prostu. To już jest po prostu krzyż pański, o. Mamy odpowiedź, o, co się dzieje. No.
Nie ma sensu. Wyścig przegrany z Kretesem w ogóle to jest jakaś tragedia, po prostu pomyłka w sztuce, że ktoś, kto dał na bonus w medalu, dając takie auto, był po prostu totalnym chyba idiotą i kretynem. Bo to jest po prostu samobójstwo jeżdżąc takim autem w takim medalu. To jest kretyństwo, po prostu kretyństwo. To jest kretyństwo, po prostu. Trzeba być idiotą do kwadratu, żeby dawać taką moc, taką wagę, taki napęd i po prostu no... Do czego ma to auto służyć? No do ścigania już na pewno nie. To takie tego typu tory, absolutnie. To do takich owalnych już bardziej. Jak High Speed Ring. Jak Test Course właśnie, to test Course to już w ogóle. To już by tam w ogóle rządził, prowadził. Teraz to mogę pruć ile wlezie, ale co z tego? Jak ja już tego nie odzyskam, o, proszę. Co się dzieje? Nie odzyskam tego. Jak będzie poniżej godziny, to będzie dobrze, nie? Tragedia po prostu, tragedia. I inne buńczuczne, kurde, stwierdzenia na temat Soarera to po prostu są w pełni potwierdzone po prostu. Staram się teraz tą łezkę szybko jako nie, no, ryzyko. Nie mogę. Nie mogę za szybko tutaj tego zaatakować. O, widzicie, patrzcie, już mam turkusowe. A ledwo co zmieniałem, nie? A jestem, że tak powiem, no w połowie, no w większej połowie toru. Zobaczcie, jaka jest diametralna różnica. Zobaczcie, co się dzieje z tymi oponami. Już są zielone. No niestety, ale masa robi swoje, przykro mi bardzo. No i nikt mi nie powie, że masa nie robi. Robi dużo i to bardzo dużo. Najcięższym autem chyba z całej Gran Turismo 1 jest chyba Aston Martin DB7. Też proszę bardzo, 424 konie po tuningu, waży jakieś też coś koło Soarera, też jakieś 2900, 2800 i też jest, plasuje się koło setki. Co z tego, że ma 400 koni, jak on tego nie może wykorzystać, tak? Co z tego, że on ma taki silnik V8, czy tam jakiś inny, czy V10, nie pamiętam już. Bo nominalnie ma 330, czyli ma jakąś V-kę na bank. Ma jakąś V-kę. Ale jak on tego nie potrafi wykorzystać, tak masa mu wszystko psuje tak naprawdę, nie? Jakby 2000 ważył Aston Martin, LB. Nie kilo, LB. No to wtedy można byłoby tam się pokłócić, nie? To wtedy naprawdę byłby to idealny pretendent do ścigania. Tak samo Soarer. I co z tego, że są ładne, jak Soarer, czy DB7, czy jakieś innekolwiek auta. Są ładne, a po prostu mówi co innego, nie?
Nie da się. Po prostu się nie da, no i trudno. Ja mam swoje zdanie, każdy też tam ma jakieś tam swoje, prawda, wytyczne i tutaj też ryzykowałem sporo dosyć, że tak powiem. Zaraz mogę wallride'ami śmigać, także to już mi i tak nie będę chyba trzeci ani drugi, także już jestem przegrany. Mogę już tylko ewentualnie stracić to czwarte miejsce, jeżeli byłaby taka opcja. No niedobrze, no niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. No i patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Nie. Absolutnie nie. Odpada. Ewidentnie odpada po prostu. Nie. To nie jest pretendent do ścigania się. Absolutnie, po prostu absolutnie. Trzy okrążenia, widzę jakieś trzy auta przed sobą, ale co z tego, jak ja ich nie dorwę, tak? No nie, jak ja mam takie kurde jazdy. Hamujemy. Bezpieczeństwo. Oczywiście, że tak. Teraz to Skyline się będzie teraz męczył z oponami. Może teraz go złapię, chociaż szczerze, szczerze w to wątpię już po prostu, bo muszę go chamsko, perfidnie spychać. Tak jak to teraz zrobiłem, czego po prostu nie lubię robić, bo to jest nie fair. No ale niestety, no. Pewne krańcowe sytuacje wymagają krańcowych rozwiązań. No. Powiedzmy, że... No właśnie, to jest ten Civic, o którym wspominałem właśnie, o widzicie. Dopiero teraz go zdublowałem na 28 kółku. I zobaczcie, jak na zakrętach mnie już dogania, mimo że on ma tylko 250 koni. Jest lepszy po prostu, no i o czym my to gadamy, tak? To jest w ogóle zupełnie inna liga, to co Soarer pokazuje, to jest zupełnie inna liga.
No. Kompletnie nie może zatrybić. Kompletnie. Raz się przyklei, raz się nie przyklei. Raz mi po obrotach pójdzie, a raz kurde naprawdę idzie jak po maśle i wyciągnie te 1,50, nawet poniżej 1,50. Tak jak widzicie na prawym górnym rogu Fastest Lap 1.49.569 i to jest chyba taka chyba jedyna okazja, jedyny taki numer taki, który mógł wywalić i uczynić. No. Trzeci. Ale tak ciężko. Oj, będzie błąd chyba, będzie błąd. No dokładnie. Oczywiście, że będzie błąd, bo jakby inaczej. Miękka buła i tyle na zakrętach. Miękka buła, niestety. Nic się z tym już nie da zrobić po prostu. Niestety. Nic. Autentycznie. I ten błąd już mnie chyba dużo kosztuje. Bardzo dużo. Jesteśmy na 28 okrążeniu. Jeszcze tylko jakieś dwa okrążenia ponad do końca. Może będę drugi, ale to może będę drugi, może. To jest taki znak zapytania po prostu, że teraz nie wiem, czy będę drugi, czy trzeci. Czy nawet czwarty nie będę, bo może się okaże, że opony mi tak kurde zbledną do żółci, że spadnę na czwarte, taki stracę po prostu swoje miejsce i tyle z tego zyskam. No nic, no po prostu będę drugi chyba. Po prostu będę drugi. Pierwszy już na pewno nie, nie ma nawet takiej opcji. A absolutnie. Wykluczone to jest. Przedostatnie okrążenie. Minuta 54. 4,5 sekundy mnie ten błąd kosztował. No. Sporo. Nie da się ukryć. Sporo. Drugi. No i teraz będzie mnie blokował oczywiście. Będzie robił wszystko, żeby po prostu teraz bronić się tego drugiego miejsca, jak to robi bot zazwyczaj. No i teraz tak. O właśnie. No i to już jest.